No pięknie, popatrz, Perdisiu, kolejny wilczuś dał się nabrać. No nie, no, ale te wilki dziwne. Chodź, Perdi, bierzemy go. Zabieramy go do kliniki. O, o ja cię, ale to, ale ta klatka ciężka. Chodź, Perdisiu, idziemy po y, nadajnik. Co? Nadajnik? Po co mi jakiś nadajnik? Hmm? Nie jestem cieniasem z paczki grapa, tylko silniakiem z paczki halny. Hmm, hmm, hmm. I to jeszcze alfa. A oni mi chcą zała- zakładać jakiś naszyjniczek. Ech. Ludzie, co się dzieje na imprezie? Chyba zaspałam. O, moje okulary. O nie, zsunęło się. Teraz lepiej. O, kolejne dzikie zwierzę tu przyniosła moja pani. Nie jestem dzikim zwierzęciem, tylko wilkiem. A ty? A ja jestem kotem. Wyobraź sobie, mój drogi. Nazywają mnie Vivien alla Vestuta Tiradora. Tak sobie można język połamać, wiesz? No dobra, mów mi Westi. Co tu robisz, maluszku? A nie wiem sam, wiesz co? A co tu robi taka pokraka jak ty? Hm? A, no cóż. Nie jestem pokraką w przeciwieństwie do ciebie. Wyobraź sobie, że kaszmirowy sweterek z futrem z nornicy, okulary przeciwsłoneczne z filtrem oraz różowy daszek yy, od Chanel oraz pomarańczowa kokarda na ogonie to cztery największe hity tego sezonu. Eee, tak jakby... Chodzi o to, że nawet nie wiem co to, bo w ogóle podziwiam cię, że tobie nie jest w tym gorąco. Ja, ja jestem w samym futrze i mi jest gorąco. No wiem, ale ja też mam futro. Nie jestem przecież naga. Dobra, okulary sobie daruję, nie idę na, na zwiady. A ty co tu robisz właściwie? Bo ja tu mieszkam i śpię. Dobra, daszek w sumie też. Powiesz mi, nieznajomy, jak masz na imię? Rex, a ty? Już ci mówiłam. Westi. Eee, a kim jesteś? Kotem. Rasy dachowiec w sweterku.
Okej. Ale czemu jesteś tak ubrana? Och, żeby być pięknym, trzeba cierpieć. Nawet w upał, mój drogi. Eee, to ja nie chcę być piękny. Hm, teraz wiem, czemu żadna dziewczyna cię nie chce. Co? Ja nie chcę dziewczyny! Ojuju. Um, chodź, wilkusiu.